Witam, witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Patryk Rojo Rojewski z tej strony, Roy Playing Games i test wersji alfa gry Underrail, gra będąca reprezentantem gatunku gier CRPG w mega oldschoolowym wydaniu. Studio, którego to właśnie wspomniana gra jest debiutanckim projektem, czyli Stygian Software, nie kryje, że inspirowali się takimi grami jak System Shock 2, Neverwinter Nights 2, jednak tutaj najbardziej solidnymi programami pod kątem inspiracji były oczywiście dwie pierwsze odsłony gry Fallout. Myślę, że nikomu nie muszę tłumaczyć, jak ważne są dla mnie gry utrzymane w realiach postnuklearki. W sumie tak narodził się pomysł na playlistę Postnuklearnie. Jeśli jesteście nowymi widzami, zapoznajcie się z grami właśnie w ramach tej playlisty, albowiem jest tam dość dużo, wydaje mi się, fajnych gier. Fallout 1, Fallout 2, Fallout Tactics, Fallout 3 czy Metro. Jest tam troszeczkę tych klimatów. Także myślę, że jeśli lubicie to uniwersum, a jest ono moim ulubionym. Drugie miejsce to jest fantasy, trzecie cyberpunk. Ale kochani, do rzeczy. Jak sami widzicie, maksymalnie oldschoolowa, staroszkolna, być może prymitywna, siermiężna oprawa audiowizualna, jednak jest to fenomenalny ukłon dla miłośników tego typu gier, którym bardzo dobrze wiodło się w latach 90. Dlatego wszelkie mechanizmy zostały tu... Znaczy inaczej, jest to fantastyczne połączenie System Shocka 2 pod kątem pierdeliarda różnych elementów, przedmiotów, urządzeń wchodzących ze sobą w interakcję i odpowiedzialnych za cały wachlarz mega interakcji z kolei ze światem, jak i falloutowy system walki, turówka, zaraz sobie to przeanalizujemy. Jednak zacznijmy od czegoś, od czego powinienem zacząć całą opowieść, czyli od zarysu fabularnego. Kochani, Underrail to jest potężna twierdza, jedyny bastion ludzkości, potężny taki bastion powstały na podwalinach metra. Tajemniczy kataklizm. Nie wiadomo, co to za kataklizm zdmuchnął większość populacji z Ziemi. Tego staramy się dowieść.
podczas konfliktów różnych frakcji. I tyle wam powiem na razie. Gra ma mieć swoją premierę w październiku tego roku. Nie wiem, czy poradzi sobie z Wastelandem 2, który ma wyjść w sierpniu tego roku, ale no jest to gra, której trzeba poświęcić trochę, trochę, trochę uwagi. Nie będę was ściemniał. Jeśli chodzi o system rozwoju postaci, maksymalnie falloutowy, oldschoolowy, czyli mamy atrybuty główne, odpowiedzialne za przeróżne elementy pod kątem wpływu na umiejętności. Skoro przy umiejętnościach już jesteśmy, one powiedzmy są skategoryzowane, jeśli chodzi o przeróżne działy. Czyli mamy ogólnie bronię, mamy coś do rzucania, kuszę, coś do walki wręcz. Jeśli chodzi o obronę, no to tutaj unikanie zarówno pocisków, jak i unikanie ciosów z bliska. Inne umiejętności, nazwijmy to umiejętnościami może nie społecznymi, bo społeczne to jest oczywiście perswazja, zastraszanie, handel i tak dalej, ale takim, który ja bardzo lubię, czyli hakowanie i otwieranie zamków. To nie jest połączone, nie. Hakowanie różnych terminali, elektronicznych zamków, czy powiedzmy poradzenie sobie z zamkiem, jeśli chodzi o drzwi czy szafki. Tutaj mamy lockpicking, czyli mój ulubiony. Mamy oczywiście kradzież, pułapki. Jeśli chodzi o technologię, to tutaj jest tak zwany, to jest crafting, inaczej po prostu, jeśli chodzi o mechanikę, elektronikę, chemię, biologię, tego typu kwestie. Jest wmontowany taki mini, mini, nieinwazyjny system magii pod kątem umiejętności, powiedzmy tam psychicznych, tak? Mamy kinezę, tam kontrolę myśli, przeróżne elementy, także czy można nazwać to magią? Nie wydaje mi się. No, były gry, była gry tam postnuklearne, w których mogliśmy tam powiedzmy jakoś, jak ktoś miał dobry ten psi, to tam ogarniał różne tematy pokroju właśnie, nie że tam jakieś fireballe, ale przesuwanie przedmiotów, wpływanie na umysł, to przeróżne rzeczy. Ja w tym nie siedzę, to może się nie wypowiadam, bo ja tego nie lubię i tyle. No. Dla mnie mogłoby tego nie być i tyle. No i socjalka to, co wspomniałem. Jak widzicie, znów stworzyłem sobie postać, tak jaką zawsze tworzę, jeśli chodzi o gry tego typu, czyli nacisk na perswazję, oczywiście broń palna i łamanie zamku. Bo ja wychodzę z założenia, że jeśli zainwestujemy zarówno w retorykę, jak i w forsowanie przeróżnych zamków, czy hakowanie terminali, to jest większe prawdopodobieństwo poznania gry w szerszym spektrum, jeśli chodzi o pierwsze podejście, czyli takie elementy składowe dobrego exploringu. Tak robiłem zawsze i to popłaca. Plusem jest to, że tutaj dostajemy dość dużo tych punktów skilla.
Oczywiście wszystko jest tutaj uwarunkowane poziomem bazowych punktów głównych. No i mamy fitsy, które są formą falloutowych perków. Co jakiś czas otrzymujemy różne rzeczy. Jak widzicie, ja już sobie tutaj wmontowałem różne tam, to explore i ściana ołowiu, czyli to, co ubóstwiam, tak? Także jeśli chodzi o system rozwoju postaci, fani systemu Fallouta 1, Fallouta 2 znajdą coś dla siebie, bo mamy atrybuty główne, umiejętności i forma perków. Zajebiście. Jeśli chodzi o inwentarz, tym się nie przeraźcie. To może wygląda zniechęcająco, mało intuicyjnie, ale jeśli troszeczkę w grze posiedzimy, to ogarniemy sobie temat. Gra nie jest prosta, no bo jest staroszkolna, są lata 90. Dla nas to wtedy był pewnik, tak miało wyglądać, tak miało to być. Teraz wygląda to troszeczkę inaczej. To jest oczywiście nastawienie na gracza niedzielnego, casualowego, także pewne elementy, cechy składowe rozgrywki są ułatwiane potencjalnemu odbiorcy. To jest ukłon w stronę tam batka lat 39 chyba nie ogarnie w tej gry, tak? Pod tym kątem, która gra tam sobie w jakąś farmę raz na miesiąc na portalu społecznościowym. Ale fajne jest to, że na przykład, żeby móc hakować terminale, potrzebujemy urządzenia. Jednak to urządzenie musimy co jakiś czas, powiedzmy, zasilać specjalnymi bateriami. Tak samo jeśli chodzi o narzędzia do naprawy naszej broni, czy do naprawy naszego opancerzenia. To są różne kwestie. Podobnie w lockpiki, wytrychy, klucze, mamy w crafting broni, crafting wszystkiego, możemy wszystko wytwarzać, możemy to zdobywać, sprzedawać. Każdy vendor, czyli powiedzmy kupiec, sprzedaje i odkupuje od nas konkretną ilość sprzętu, rodzaj i tak dalej. Jeśli chodzi o sam świat gry, poruszamy się w czasie rzeczywistym. Jeśli dochodzi już do pewnego starcia, no to tutaj już przechodzimy do zabawy zasadniczej. Jest mnóstwo różnych takich dodatkowych, fajnych urządzeń, na przykład jak kompas. Go sobie aktywujemy nad naszym łbem, pokazane są kierunki. To nam ułatwia system poruszania się, eksploracji, dotarcia do celu. Ja tutaj mam mocny pistolet, który kosztuje trochę punktów akcji, widocznych tutaj. Niewiele mieści pocisków sam magazynek, ale jak pierdolnie, to ino roz, jak się to mówi. Także ja sobie tu walnę nawet na przycelowanie. I pytanie, gdzie ty, gnojku, jesteś? Tutaj. Pięknie, krytyk wszedł. Punkty expa dostajemy za wszystko praktycznie. I to mi się strasznie podoba, bo nie wszystkie gry RPG kładą na to nacisk. To znaczy, nie wiem, zhakujemy coś, dowiemy się czegoś, coś przyeksplorujemy, jakaś dodatkowa linia dialogowa, fajny rzut na perswazję nam wejdzie. Za wszystko są punkciaszki. Także wypas jest naprawdę, naprawdę, naprawdę fajny pod tym kątem. Słuchajcie, dobra, ja się skryję taktycznie tutaj, bo to z tymi typami to powiem wam bardzo, bardzo różnie bywa.
Są takie gnojki, które powiedzmy, no skryłem się tak niespecjalnie fajnie. Gnojki tworzą mniejsze takie, nazwijmy to, miniony. Zobaczymy, czy ja na niego 54, to nie brzmi dobrze. Oczywiście tutaj mogę pierdyknąć serią, bardzo lubię, no ale w tym momencie szansa na udany traf troszeczkę ulega tutaj pomniejszeniu. Mamy punkty ruchu żółte, punkty akcji zielone. Nie wiem, czy ja sobie nie pierdyknę jednak granatem, to może być fajne. No i trochę tam pochacharzyłem, nie powiem. Dobra, czy ja mogę jeszcze sobie szczelić, czy to już raczej nie wchodzi w rachubę? Mogę, ale nie wlazło. No i dupa. No to okej. Na szczęście mam tutaj Stimpaki, Health Hypo, tak to sobie po prostu nazywam. Naprawdę rozegrałem w tą grę na razie 12 godzin, żeby was nie skłamać i no Fallout pełną gębą, taki nie wiem, czy to nazwać. Gdyby tak miał wyglądać Fallout 3, to bym się nie obraził. Taki, może to jest Fallout 2,5. Cholera wie. Ale jest fajnie. Walnijmy sobie serią. No tam wali w konkretnym, powiedzmy w takim, nie wiem, stożku, o tak to nazwijmy. Generalnie mam taki system, że seria jest dobra na to, żeby tam kilku koło siebie, on tutaj trochę tych jajek wykluł. Pistolet jest dobry na dobitkę, ale znów jest ten taki fajny klimat, bo też z tej, nazwijmy to, też to nazwam krypto, mimo że jest to w sumie baza metra. Też jest taki włas, jak od krypt z Falloutów. Pierwsza misja, szczury nas atakują, także no poczułem się kilkanaście lat młodszy, żeby was nie skłamać. Dobra, ja tutaj nie mogę za wiele, ale ja zobaczę, jak tu wygląda sytuacja. <coughs> Zapodał mi tutaj trucizną dziad. Niedobrze. Okej, przycelowanie nam się odblokowało. I też straszny problem z amunicją miałem na początku i tam walczyłem, walczyłem. Nożem też były takie różne lokacje zamknięte. I fajne jest to, że nie masz lockpicków, nie masz umiejętności włamywania się, no to dupa, to nie dowiesz się co, nie, nic bardziej mylnego. A może właśnie masz hacking terminali, otworzysz sobie jakiś właz podziemny i pod ziemią dostaniesz się do tego zamkniętego z zewnątrz na przykład budynku. To jest przykład jeden z pierdeliarda, żeby was nie skłamać. Dobra, wiecie co, ja sobie walnę hyposa. Podejdę trochę.
Okej, i się udało, ale to nie koniec naszych wojaży. Ja sobie oczywiście zapiszę tutaj temacik. Jep. Po st, a po szmato. Zajebiście. Okej, tu już nie będzie tak łatwo. Dobrze, że się wyleczyłem. Gnojki są szybkie, mają bardzo dużo punktów akcji. Tamten produkuje następne. Warto wziąć na niego priorytet, ale niestety on wtedy rejteruje, ucieka z pola walki. I to nie jest do końca cool. Ja proponuję tak. Tu się wycofać. Mam taką umiejętność, która jeszcze przygważdża przeciwnika dodatkowo. Ja ucieknę, żeby musieli potracić na mnie trochę punktów akcji, żeby ten gnój nie strzelał do mnie zasięgowo. Zobaczymy, co zrobi przeciwnik. Może wejdą sobie na linię. To ma akurat dość dobry pancerz. Są różne jakieś tam wszczepy, rzeczy, elementy, implanty. To w Falloutach też było. No oczywiście daleko tej grze do cyberpunku. Ja sobie jeszcze walnę jedną seryjką. Dobra, padł gnój. Czy będę mógł, jak przyciskamy Shift, to wybieramy sobie konkretny rodzaj amunicji. Tak, są też różne rodzaje amunicji. Też trzeba mieć na to... Nie, chyba mi nie starczy. Nie, dobra. Dobra. Hypos też się musi zregenerować. Ta trucizna trochę mi dokucza. Okej, tu nadchodzą te gnoje. Może by tak małego fraga. Ach. Weszło całkiem nie najgorzej, wam powiem. Ach, krytyk wszedł, ale to już wszystko, co chyba mogę zrobić. Gnojki mnie przyblokowały, się zasłonię przed tym, za tym filarem. Dobra. Tyle nam styknie. A gnojki produkują następne. Dobra, najwyższa pora użyć Stimpaka. Zaraz gościu strasznie dojedzie. Dobra, czy ja mogę jeszcze coś wykonać przez to, że tego Stimpola użyłem, czy raczej nie wyjdzie?
Fucking hell. No i dupa, tu już nic nie zrobię. Tam trochę granat im pomarudził. Dobra, nieważne, tutaj ta tura była podleczenie przede wszystkim, chociaż ta trucizna mnie zaczyna wkurwiać jeszcze przez 3 tury. Krytyki, ten. Nie widzę tego. To jest etap to dosyć ciężki siermierzy, łatwo pod żadnym pozorem nie będzie. Dobra, trochę was tam poharatałem. Nie za dużo, ale zawsze coś. Też nie ucieknę. No zobaczymy. Fucking hell. Dobra. Steampol. Pistolet. Dobra, tego gada mamy z głowy. No i nic, kombinujemy. Kombinujemy dalej. Różne urządzenia, pułapki. Jest tego trochę. No jest, nie powiem, jest raj dla eksploratorów. I naprawdę człowiek z oczekiwaniem czeka na nowy level, bo to daje przewagę potem. Czuć jednak ten rozwój tej postaci w tym wszystkim. Ja myślę... Okej. Czy ja mogę przeładować swoje bydle? Tak. Czy mogę strzelić? Jeszcze mi się udało. Tu już nie. Okej, cofamy się i modlimy się o przeżycie. Chociaż ta trucizna tutaj najwięcej nam przeszkadza. Okej, udało się. <coughs> Tutaj już serią nie powojujemy. Znów 31. Tu już nie. Dobra. No, tam się majtnął i Wade fajnie wszedł. Dobra, gdyśmy tak serią walnęli. Dobra, dwóch padło elegancko. O to chodziło. Tu już nie damy rady. Dobra, kombinujemy.
Fuck, i ten... Nie, dobra, ten nie żyje. Teraz żeby tego nie spierdolić. A nie, dobra, jest TB, oh yeah. Nie, ale czy mogę tym? Ach, udało się. I punkty expa wpadły. Anton. Jeszcze ktoś? Kto? Tu jeszcze jest jakiś ciul. Dlaczego on wcześniej nie atakował? Dobra, mniejsza z tym. On musi zginąć. Fuck! Już mi się nie uda. Ale ty może jeszcze się uda jeden. Ach, no i teraz. Błagam, koniec. Uff, udało się. Dobra, ZC przytrzymujemy temacik. Fajnie by było uleczyć się z trucizny. Czy ja tutaj mam jakieś fajne elementy? Jakąś surowicę. Morphine shot. Tak. Dobra. I życie. I koniec, jeśli chodzi o stimpaki. Przeładujmy sobie temat. Warto po każdej bitwie sobie przeładować motyw. Czyli reasumując, mieć coś mocnego na pojedynczego, być może bardziej opancerzonego, o większej ilości punktów życia przeciwnika, jak i coś na słabsze grupki rozpylającego temat. Proszę, tu jakiś... A, tutaj jest obudowa pistoletu. Głównie są pistolety, pistolety maszynowe, karabiny. Są też kusze, przeróżna broń biała i podobno będzie też karabin snajperski, wyrzutnia rakiet. Brakuje mi troszeczkę jakichś LKM-ów czy miotaczy ognia, chociaż miotacz ognia może będzie. A tak jak mówię, to jest wersja alfa. Na zakończenie może uda nam się wrócić. Proszę sobie weźmiemy. A, take all. Może wrócimy sobie do bazy, bym mógł wam zaprezentować na do widzenia, jak ona wygląda. Tylko tak jak mówię, czasem może pomóc rozpisanie sobie, co gdzie jest. Bo takiej klasycznej mapy tutaj niestety przynajmniej nie mamy, albo przynajmniej na razie takowej nie zdobyłem. Dobra, może przejdziemy tędy, jeśli dobrze pamiętam. <clears throat> Wszystko na niucha. Trzeba pamiętać, a tam faktycznie coś było, to może to będzie pod tego questa, nie? Albo tam jeszcze nie przeeksplorowałem, to może tam będzie ten zaginiony chłopak na przykład. Sam system misji jest bardzo fajny. Nie jest jakiś tam konkretne przynieś, podaj, pozamiataj. Ale jedna z pierwszych misji to, że mam aktywować 3 generatory. A im więcej, to tym lepiej. Aha, tu jest ten kurde gnojek, bo te mi nic nie robią.
Dobra, krytyk ci wszedł. Czy tym jeszcze mogę cię dobić? Mogę cię dobić. Dobra, zawsze dodatkowy exp, nie powiem. Dobra, tylko ty tu byłeś. Fajnie jest na przykład tam zmysł obserwacji, czy tam percepcji, na przykład jakiś drogę na przykład tu odnajdujemy. O, na przykład nie wiem, czy to była tutaj, czy on teraz to zrobi. No, że było coś takiego, że nagle pojawiały się kamienie, że tam można przejść dalej na jakąś wysepkę. Fantastyczna sprawa pod tym kątem. Naprawdę świetna. Dobra, wiecie co? Powiem wam, że idziemy w dobrym kierunku. Paradoksalnie. O, tu była ta wysepka. Tu, tam. Mogłem łowić ryby, znalazłem jakiegoś gościa, on mi zlecił jakieś zadanie. No po raz kolejny dowód na to, że grafika nie jest najważniejsza, liczy się fabuła, mechanika, grywalność. Muzyka jest też bardzo fajna. Może nie tak zajebista jak Mark Morgan z Fallouta 1, Fallouta 2, ale no czuć ten klimat, czuć, że to będzie coś naprawdę wypaśnego, taki fajny partyjkowiec, nie? A, tam pojutrze sobie pójdę tam, coś przeeksploruję, sprawdzę. Tu już mam tą umiejętność, mam te lockpicki, czyli sforsuję też i wchodzę, nowe misje, nowe przedmioty. Ja pierdzielę, jaki pistolet, a ja takim gównem przez 3 godziny walczyłem. O! System dialogów, proste jakieś opcje pod kątem retoryki zastraszania są podświetlone. Ale tak, pohandlujmy. I to nie jest tak, że mogę mu wszystko sprzedać, sell all i tak dalej. Nie, nic z tych rzeczy. To myślałem, M60, kurwa, jest M60, zajebia, tu i nie, to jest wędka. Jeśli widzieli moją twarz. I on potrzebuje 6 pułapek albo 4 jakieś urządzenia otwierające. No ja nie mam, mam, ale nie sprzedam mu tego, przecież tego używam. Omnitool, Mass Effect, proszę. Także tutaj raczej się nie dogadamy specjalnie. Znaczy od niego mogę coś kupić. Jakieś blueprinty pod crafting, schematy. Jest, okej. Dobra. No i no włas, tak? To krypty. Dokładnie tak. Wieżyczki, tego. Tu muszą mnie przeskanować. Stand by for bioscan Rojo. Dobra, nie ma sprawy. Otwierajcie. I fajnie wszystko skonstruowane. Na przykład tam jest jakiś pociąg, tam jest jakieś przejście, nie wiem, metrem, tam jest jakieś, trzeba zejść na dół jaskiniami. A tu na przykład do innego miasta możemy z taką specjalną łodzią podjechać. Także nie ma tutaj masek gazowych, liczników Geigera, bo raczej nie chodziło o wybuch nuklearny, tak mi się wydaje.
I tu wybieramy sobie pięterko, tak? Mamy nasze prywatne kwatery. Każda kwatera jest odpowiedzialna za konkretne stacje, też pod kątem vendora, nauki skilli i tak dalej. No przykładowo, pojedziemy sobie na dział medyczno-psioniczny. <clears throat> No i pójdziemy sobie do doktorka, siema ziom, trading. No i tak, on potrzebuje medycyny, tam chemii i tak dalej. To mi nie jest kompletnie potrzebne. To też mi nie jest kompletnie potrzebne, ale tych fiolek mu dałem za dużo. Oczywiście możemy to sobie tam pomniejszyć. Nie wiem, czy będzie tyle mu styknie, czy to jest jako medykament. Zaraz się dowiemy. Nie, za dużo tego. Dobra, srać to ogólnie. Najlepiej zrobić tak. Auto, hajs. Są takie tak zwane kredyty SGS, to jest podstawowa waluta, ale jest również waluta Stygian Coins, to jest odwołanie oczywiście do nazwy studia, one mają większą wartość i wszędzie można handlować Stygianami, ale nie wszędzie można handlować kredytami podstawowymi, ale są też kantorki, można to sobie fajnie tam ogarniać, wymieniać. Dobra, robimy trade, on jeszcze dwa komponenty. Dwa, no to musimy to sobie podzielić w ten sposób, split 2, hops, auto, trade i jest fajnie. Medycyny, chemikalia, bandaże, to ja nie używam specjalnie. Auto, trade, coś tam jeszcze by złapał. Antidotum, no to się może przydać właśnie. Morfina. O, tu morfina jest, widzę, w cenie bardzo. Mniej więcej tyle mi styknie. Ale tak jak mówię, wszystko jest tak klimatycznie, taka nasza własna baza. Wiemy, gdzie co jest, gdzie się udać, co gdzie możemy, nie wiem, sprzedać, kupić. Tu akurat mamy zbrojmistrza, kwatermistrza, strzelnicę, można sobie potestować różne bronie. Kochani, nie będę się rozwodził, bo wiecie, że o tym uniwersum mógłbym gadać latami, tak? Chcę was tylko uspokoić starych retrowiarusów, że nadchodzi bardzo, bardzo fajna gra. Pewien ukłon dla miłośników starych oldschoolowych właśnie, niestety trochę zapomnianych, ale na szczęście Kickstartery, czy to właśnie Underrail, czy Wasteland 2 pokazują, że ludzie dalej chcą w te gry grać, dalej chcą je kupować.
Podoba im się to jako coś nowego, a starym, jeśli chodzi o nowych graczy, a młodych graczy, a starym graczom, no, nie jedna po policzku sentymentalna łza popłynie, kochani. Tak jest właśnie Underrail, fenomenalnie rekujący program, w którego sobie na pewno będę grał dalej. <coughs> Serdeczna tarcza, trzymajcie się, kochani. Hejos!